Dzień dobry, witam. Tak się przedstawia moje śniadanie. Najważniejsze są te dwie małe tableteczki, ponieważ słuchajcie, jesteśmy wszystkie chore. <laughs> Abi wczoraj się źle czuła, a że spędzałyśmy wczoraj razem wieczór, no to chyba wszystkie to załapałyśmy. I słuchajcie, ja um, nafaszerowałam się już tabletkami, ale biorę jeszcze dwie. Um, gdzie jest mój telefon? Zgubiłam telefon znowu. O, najgorzej jest, że my wszystkie mamy teraz iPhony. I nie wiadomo. Nie wiadomo nigdy, czyj jest czyj. Jest, słuchajcie, dwunasta. Ja miałam dzisiaj nagrywać e, filmik. Dziewczyny miały mi pomóc, ale na razie... Na razie to ja nie robię po prostu nic poza leżeniem w łóżku. Zrobiłam sobie herbatę um, imbir, cytryna i wcisnęłam trochę świeżego soku z cytryny. I mam nadzieję, że jutro już się będę dobrze czuła. Także ja zjem teraz śniadanko i odezwę się do Was później. Słuchajcie, jest szesnasta trzydzieści. Did I wake you up? No. I ja dopiero wstałam, that's gonna be too long. Niewystarczająco jest wody. I będę sobie chyba robiła quinoa z pieczarkami i z papryką. Tak mi się wydaje. Mm. Moje jedzonko jest gotowe. Mam quinoę białą, e, pomidory z puszki z ziołami, paprykę i pieczareczki. Więc będę teraz jeść. Thank you very much for that.
You're welcome.
How are you?
Good. How are you?
You okay? I'm good, thank you very much. Guys, look what Abby just painted. Today, right?
Yes.
I mean, it's not finished. Or is it?
No, <laughs>
<laughs> I know, I know. But it looks cool. I like the little like white, whiter things.
Yes.
It's nice.
Thank you.
You're welcome. That looks like really artsy. Słuchajcie, jest troszkę... The left one, yeah. Yeah, that one. Um, jest troszkę później. Ja się umalowałam, bo myślałam, że mi to coś pomoże w...
E, Mostu, masz już vlog na kanale, ale dzięki, że czekałaś cały dzień. Em, coś chciałam powiedzieć, ale nic nie pomogło, niestety, więc em, nadal się źle czuję i, i niestety chyba nic mi nie pomoże. Natomiast e, szukamy, właśnie chcemy obejrzeć jakiś serial. E, mieliśmy obejrzeć Lucifer, ale nie ma go na Netflixie. I, is it not on Netflix?
Mm-mm.
Do you wanna watch something else instead?
Yeah, we can. How do oh what I did what oh
I have no idea what you done. What's that?
How to Get <coughs> Away with Murder. Have you watched?
No, I've never watched it. Did you?
I I've watched it, but I don't know which episodes.
Okay.
But we can episodes. Okay, one. Season one.
Będziemy oglądać um, How to Get Away with a Murder. I think I want a hot chocolate. Do you want some as well?
Mm, thank you.
Okay. Zrobię sobie gorącą czekoladę. A, kalendarz! Nie otworzyliśmy kalendarza! It's okay. Oh, oh, is it already on? Okay, no, sorry. I thought it was like the intro or something. Because some shows have like the intro. Czy, czy dzisiaj jest piętnasty? Tak. O!
What is it?
Little snowman. Oh. Glamours. Hej mordki, słuchajcie, jest dwudziesta druga czterdzieści. Myśmy właśnie skończyły oglądać chyba trzy odcinki Getting Away with Murder. Albo dwa. No nie wiem. Jakoś tak. Dwa albo trzy. I ja teraz wezmę kąpiel. Wezmę kąpiel, poczytam sobie książkę i pójdę spać. Muszę dokończyć książkę o um, Macieju Stuhrze. Szturze? Maciej Stuhr? Um, tylko żebym ja jeszcze wiedziała, gdzie ją włożyłam. Tam. Zaraz wam powiem, ile stron mi zostało. Słuchajcie, zostało mi trzysta pięćdziesiąt... dwadzieścia stron, więc wezmę tą i wezmę jeszcze jedną jakąś. Więc tutaj mam wszystkie książki do wyboru. Pozdrawiam Kat, bo wiem, że Kobena bardzo lubi. E, te książki przeczytałam. E, tą tej Zoe też przeczytałam. Te są nieprzeczytane. E, więc powiem wam, że nie wiem, czy mam Kobena zacząć czytać. Czy może Mroza. Mm, może Pogromcy Lwów. Mam też um, The Book Thief.
Powiem wam, że, że kurczę, nie wiem. Może Cobena. Mam um, Hold Tight, Koth i Long Lost. I chyba, wiecie co? Wezmę Hold, Hold Tight. E, o czym było Koth? Mm. Jakoś nie mam ochoty na żadną z tych książek, słuchajcie. Mam ochotę na coś lekkiego znowu. Może sobie Joey przeczytam. Username podpisaną mam, dostałam. E, natomiast nie przeczytałam pierwszej części, więc to nie ma sensu w sumie, bo to jest druga. Dobra, nie wiem. Zaraz e, zdecyduję. Em, na razie weźmiemy tą do łazienki i zaczniemy napuszczać wodę. Żyję Relaxing Sleep Bath Soak z Imperial Leather. Jej! Będzie piana. Słuchajcie, prawie się w to wrżnęłam ostatnio. Także to zamknę. Na woda niech się napuszcza, a ja, słuchajcie, idę się zdecydować, jaką książkę chcę przeczytać, także jak już wybiorę, to się odezwę. Ty, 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 ty. Zobaczcie, ile piany. Uwielbiam pianę, uwielbiam pianę, uwielbiam pianę. Boję się, że jak wrzucę tutaj um, bombę z Lusha, e, to że zaleję łazienkę. Idę się kąpać. Odezwę się później. Pa! Czas zmyć makijaż, bo trochę mi się rozmazał w trakcie kąpieli. Właśnie pytałam się Megan, czy chce ze mną obejrzeć odcinek Gilmore Girls, więc e, zobaczymy, co mi powie. Patrzcie, zrobiłam herbatkę. Pokazuję wam na ładnym tle, bo, bo jest ładny kubek. Ale wracamy do mojego prawdziwego environment. Proszę bardzo. I mam też dwa ostatnie żelki o smaku arbuza. Meg, do you have your tea as well? There. Yay! With a little, with a mermaid mug.
Yay.
Yay. Is it your favorite mug?
I cannot choose.
<laughs> Say. We both have too many mugs.